Ojej, stłukło się lustro, to nieszczęście może być. Będzie siedem lat nieszczęścia, wiecie? Siedem latek.
Siedem?
Aż tyle.
O Jezu.
I przez siedem lat nie znajdziecie chłopów. <laughs>
Ja mam chłopaka. E.
A ile macie lat?
Zgadnij.
Ale co ja jestem zgaduj zgadula? No powiedzcie.
Jesteś z...
Taki prorok przepowiedział mi siedem lat nieszczęścia, to mój wiek chyba też może przewidzieć, nie?
No.
Ale czemu takie lustro macie stłuczone? Co się stało?
<laughs>
A to nie jest śmieszne.
Nie, pytaj się Mał... Pytaj się Małgorzaty.
Chłopak.
Kogo mam się pytać, co?
Chłopak, chłopak jej stukł.
Chłopak.
A to czemu chłopak stłukł?
No nie wiem, spytaj się Małgorzaty.
Bo pobił mnie i moją rodzinę.
A wiecie, że to jest niegrzeczne, jak się rozmawia z kimś, to wychodzić yy, z pola widzenia omeglowego?
Małgorzata.
Dzięki za to nauczkę.
Kamerkowego? Wy chyba nie macie za grosz kultury, a zwłaszcza ty po, ta przy lustrze, po lewo.
Powiem prorokowi.
No przecież cały czas patrzę się na ciebie.
No to my porozmawiajmy, bo ty to jesteś kulturalna.
Poproszę proroka, żeby mi dał proroka.
Dobrze, dobrze, Małgorzata, nie, nie wdawaj się w dyskusję.
Po, poproszę proboszcza, żeby
Małgorzata wyłączona jest z konwersacji. <laughs> Ona i tak zresztą jest chyba zajęta, bo jakiś makijaż sobie robi.
No, no, szykuję się na randkę.
I, a z kim?
No, z chłopakiem swoim.
No, z
Małgorzata, nie odzywaj się.
A Sylwestra jak spędzacie, dziewczyny?
No, z chłopakiem.
chłopakiem.
Ale to co, przyjdą do was? Przyjdzie chłopak jakiś?
No, przyjdzie.
Przyjdzie.
A wejdzie przez drzwi, przez okno, po drabinie, bo jest zakaz imprez, pamiętajcie.
A to nie impreza, to jest...
Nie, nie ma. Spotkanie dwuosobowe.
No.
A nie wiem, czy można takie spotkania robić, bo jest yy, epidemia, są restrykcje.
No, dobra. Nikt się nie dowie.
A co będziecie jedli? Jakie jedzenie i picie pili? Alkohol, chyba nie alkohol, mam nadzieję.
Po Bożemu, my będziemy po Bożemu.
Będziemy jadły opłatek.
Będziemy pościć.
Ale po Bożemu to się pości, to nie wiedziałem. To jesteście jak ten jakiś pustelnik taki, co pościli.
No.
Był kiedyś taki, proszę ciebie, święty Tomasz Słupnik, on mieszkał na słupie.
Będziemy czytać Pismo Święte.
Mhm.
No i bardzo pewnie mu niewygodnie było na tym słupie.
No, no tak.
A co to jest za jakiś specyfik ten różowy, taki otwarty? Co to?
Ten specyfik?
To jest płyn micelarny.
Zmywający grzechy.
To jest płyn do mycia naczyń, bo tak wygląda.
Woda święcona do zmywania grzechów z twarzy.
Ojej, to taka różowa, to co tam jest w tej wodzie? Jakiś sekretny składnik? <laughs>
Becia. Nie zawstydzaj.
Ale fajnie się z wami rozmawia.
Małgorzata, ty się nie...
Jesteście bardzo zabawne.
No, ty też.
Ale, ale wy macie podzielność uwagi, bo rozmawiacie i jeszcze makijaż elegancko, wyśmienicie sobie, pięknie nakładacie.
Bardzo dziękujemy. W kościele mnie nauczyli.
A mam pytanie, czy ta czerwona lampa to wy z imprezy ją ukradłyście? Z jakiego jakiś neon?
Z kościoła.
Z kościoła? Nie.
No z kościoła.
No.
Od proboszcza tam. Z, z, z,
To nowoczesny musiał być ten kościół, jakiś taki futurystyczny.
Wiesz, kogo mi przypominasz?
Kogo?
Moją babcię Jagodę.
A myślałem, że Harry'ego Pottera.
No, też może trochę.
A opowiesz mi o swojej babci Jagodzie, czy ona rosół wyśmienity wam robi?
No.
A schabowe wam ubija?
No, chyba ubija.
Ale my nie mamy wspólnej babci Jagody.
No ja wiem, no to powiedzcie o tej babci Jagodzie.
No to babcia Jagoda miała kiedyś fioletowe włosy.
A, bo babcia Jagoda jest jak z tej piosenki. Jesteśmy jagódki. <laughs> Jak to było?
No.
Zaśpiewajcie to.
No, śpiewaj, Małgorzata.
Nie znam.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki.
Ja znam tylko piosenki z kościoła, bo nie słucham.
No czarne jagódki, tak jak wasz makijaż, taki satanistyczny trochę.
Satanistyczny? Jaki satanistyczny? To dla księdza się maluje.
Ojej, to ty chcesz uzyskać coś więcej niż rozgrzeszenie? <laughs> Przepraszam.
Pokutę jeszcze.
Bo pokutę. Ale y, kiedyś to były bardzo złe pokuty, tak na grochu ludzie klęczeli. I takie, i, i nawet byli tacy biczownicy, co sami się bili i chodzili po miastach w średniowieczu, wiecie?
Tak?
Serio?
Tacy to byli biczownicy tak zwani.
O kurczę.
I oni chodzili po miastach. Pa, bo wy chyba z kimś gadacie. Bo ktoś wam wszedł do pokoju.